Lubicie pomarańcze? Ja bardzo. A teraz odkryłam je w całkiem innej formie. Chcesz się dowiedzieć? Zostań ze mną i oglądaj do końca. Będzie kosmetycznie, odmładzająco, wiosennie i pomarańczowo. A jeśli masz mniej niż 20 lat, to właśnie teraz zawołaj mamę, ciocię, babcię, kuzynkę i oglądajcie ten odcinek razem do samego końca. Zapraszam! Hej! Mam dla Was nowość. Bombę kosmetyczną ostatnich tygodni. Ciach. Serum z witaminą C. Mega, hiper, ekstra napakowana pomarańczami buteleczka. A dokładniej odmładzająco rozświetlające serum do twarzy z 10% witaminą C. Testuję je już od kilku dni, dokładnie 5. I powiem tak, czy odmładza? To chyba jeszcze za krótki czas, żeby dokładnie to określić. Czy rozświetla? Na pewno. I widać to już po pierwszym użyciu. Teraz uwaga. Nie przestraszcie się, <laughs> będzie drastycznie. Lecą do Was filmiki i zdjęcia sprzed pierwszego użycia, po pierwszym nałożeniu serum i po kilku dniach stosowania. Sami zobaczcie. I co? Widać różnicę? Jeśli nie widzicie do końca, to też może być wina mojego aparatu w telefonie, ale ja tę różnicę widzę w lustrze na co dzień i muszę powiedzieć, że nie byłam wcale przekonana do stosowania serum w swoim wieku, 28 lat. Sami powiedzcie, czy to dużo, czy mało, ale spróbowałam i stwierdzam, że warto. Dlatego dzisiaj pokrótce Wam o tym opowiem. Po pierwsze, buteleczka. Ona celowo jest taka ciemna i nieprzezroczysta. Dlaczego? To chroni naszą witaminę C przed czynnikami zewnętrznymi, dlatego też zostaje ona aktywna do ostatniej kropli.
Pompka. Uwaga, pokazuję. Blisko, blisko, blisko. Jest pompka, dzięki której samo użycie jest bardzo proste, no i też nie wymaga od nas odkręcania, zakręcania i nic dodatkowego nie dostaje się do środka kosmetyku, co jest ważne właśnie przy wykorzystaniu go do samego końca. No jak już jesteśmy przy pompce, no to spróbujmy. Naciskamy. Jedna kropla. Oj, nie wiem, czy coś widać? Widać, płynie. To jak już mam taką kropelkę, to sobie ją wmasuję, tym razem w dłoń, bo na co dzień nakładałam serum oczywiście na twarz, gdzieś tam okolice szyi i dekoltu. Co mogę powiedzieć po samym rozsmarowaniu? Skóra jest dużo gładsza i nawilżona. Jeśli ktoś lubi cytrusy, no to oczywiście zapach również urzeka, jest rześki, owocowo-pomarańczowo-cytrusowy. Bardzo fajnie się rozprowadza i bardzo dobrze wchłania. Bałam się troszkę, że konsystencja tego będzie strasznie wodnista, a gdzieś jest to wypośrodkowane. Nie jest to ani wodniste, ani tak bardzo tłuste. Konsystencja jest lekka. Wiem, że są osoby, które nie lubią tłustych rzeczy nakładać na twarz, więc myślę, że jak najbardziej mogą spróbować tego serum. Gładsza skóra to też udoskonalona skóra i to właśnie zauważyłam po stosowaniu kosmetyku na swojej twarzy. Ta skóra naprawdę wygładziła się i czuję, że jest po prostu bardziej odżywiona, nawilżona. Moja cera po urodzeniu dziecka i po ciąży pozostawia wiele do życzenia. Jest na niej sporo niedoskonałości, więc może tego dokładnie na tym filmiku nie widać, ale czuć wygładzenie. Wygładzenie i odżywienie i nawilżenie twarzy, w którą serum było wmasowywane codziennie rano i wieczorem. I jak dużo tego serum. Ja wmasowywałam jedną kroplę. Czasem dwie, jeśli jeszcze gdzieś tam rozciągnęłam to stosowanie na dekolt i szyję, ale raczej było to szybkie użycie. Jedna kropla na twarz, omijając oczywiście okolice oczu. Bałam się, że będzie to uciążliwe i będzie to długo trwało. Jestem mamą, jak już wiecie, może jeszcze nie wszyscy. Jestem mamą i zależało mi na tym, żeby to było bardzo, bardzo szybkie. I takie jest. Na jak długo starczy taka buteleczka? Nie odpowiem Wam na to pytanie. Zaczęłam dopiero testować, więc nie będę ściemniać, że starczy na miesiąc, dwa, trzy. Nie mam pojęcia na ile, jak mi się skończy, to na pewno dam Wam znać minusy tego serum. Szczerze, nie dostrzegam.
Może jedynie to, że gdy gdzieś tam nie ominiecie dokładnie okolicy ust, no to jest to kwaśny posmak. Ale to tylko skutek tego, że serum jest przepełnione witaminą C. Pamiętajcie, że nasz organizm, nasza skóra samoistnie nie wytwarza witaminy C, więc warto się wspomóc. Ja spróbowałam i nie żałuję. Samo serum dodaje blasku, rozświetla, a co za tym idzie, odmładza naszą skórę i nasz wygląd. A oprócz tego nawilża i fajnie odżywia skórę, więc warto spróbować. Aha, po zastosowaniu serum rano, zanim wyjdziecie na zewnątrz, na słońce, polecam Wam użycie kosmetyku, produktu z filtrem. Czy to kremu, czy balsamu, może podkładu z filtrem. Ja akurat używam kremu BB, tutaj gdzieś go mam. O, taki krem BB Nutra Effects to akurat mój w zasadzie podstawowy kosmetyk całego codziennego makijażu. Używałam go po zastosowaniu serum do wykonania makijażu. Posiada filtr ochronny. Tak więc podsumowując, ja oceniam ten produkt po tych kilku dniach stosowania bardzo dobrze. Polecam go wszystkim mamom zmęczonym i nie mamom również. Sama nie sądziłam, że ten produkt będzie mi odpowiadać, ale na razie jest naprawdę fajny i czuję pozytywne efekty jego stosowania, więc nie zaprzestaję, wykańczam buteleczkę i dam Wam znać, na jak długo mi starczyła. Jeśli macie jakieś pytania co do serum, piszcie, pytajcie, zapraszam na mojego Instagrama i na Facebooka. Tam też dużo innych rzeczy, ciekawostek z mojego życia, nie tylko kosmetycznych, więc jeśli macie ochotę, to serdecznie zapraszam. Jeśli ktoś chce zakupić serum, to na dole linki do sklepu. I co? Jeśli macie ochotę spotkać się ze mną raz jeszcze, albo nie tylko raz, to subskrybujcie kanał. Prawdopodobnie nie będzie tylko kosmetycznie, więc mam nadzieję, że do zobaczenia, a ja lecę teraz wcinać pomarańcze. Zwielokrotniona dawka witaminy C. A co?